Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Jest godzina dziesiąta, trzy stopnie, odczuwalne zero, zachmurzenie sto procent. Widzicie, chmurki się tu zbierają. Szansa opadów siedem, wiatr jedenaście kilometrów na godzinę, no wreszcie trochę zelżał. Umiarkowana jakość powietrza, od szesnastej do siedemnastej siedem stopni najcieplej. Pochmurny dzień się zapowiada. Już jest w zasadzie. No i z tej strony, o, już coś tam kropi. Mimo że szansy opadów nie ma, to widzę, że coś tam kropi. No i taki się zapowiada dzionek. Pozdrawiam Was ciepło, miłego dnia. Witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Ja już przygotowana do wyjścia. Wiatr troszeczkę yy, ustąpił, więc od razu chce mi się wyjść na spacerek, a przy okazji za-, pozałatwiam swoje jakieś sprawy, które mi tu narosły przez te parę dni. Także wychodzę z domku, zobaczymy się później.
Moje dzisiejsze zakupy z koszyczka z Biedronki. Są to rzeczy, które mi są potrzebne na teraz. Zwłaszcza szłam pod tą borówkę amerykańską. Borówki amerykańskie dzisiaj w Biedronce. Za to pudełeczko zapłaciłam osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, a były po dziewiętnaście. Więc włoszczyzna, natka pietruszki, szczypiorek. Bardzo ostatnio przypadła mi do gustu ta kawa cappuccino, ponieważ ona nie jest słodka. I sobie taką właśnie teraz piję. Mandarynki też były w promocji po trzy z groszami. Po dwa pomidory malinowe, takie małe wzięłam. No tutaj szłam po pogromcę kamienia. <laughs> No i oczywiście płyn do naczyń, Tymek. Tutaj są Kinder do torebki, takie dwa batoniki. Bo to różnie bywa, nieraz gdzieś się idzie i cukier spadnie po drodze, jest złe samopoczucie, to wtedy taki Kinder w torebce ratuje sytuację. No moje ulubione czekolady też były dzisiaj w promocji, więc wzięłam dwie. To są z orzechami laskowymi. Kiełbaski z szynki i cielęciny. Promocja na masło. Mleczna Dolina też była. No i dzisiaj dostałam znowu te dwa woreczki na owoce i warzywa. Już otworzyłam, zobaczycie jak to jak wyglądają. Fajne one są. Z dwóch stron się je ściąga. Taka siateczka. Czyli mam już cztery takie woreczki. No i cała ta przyjemność kosztowała sześćdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt osiem groszy. Zaraz sobie zaparzę kawkę tą, bo już mi się skończyła. No i, i zrobię sobie na pewno dzisiaj ten deserek. Jogurt jeszcze mam, więc będzie deser borówki z jogurtem.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
No i się rozpadało, jest czternasta dwadzieścia pięć. Mam szczęście, że wróciłam do domu, bo pada i to nawet ostro. Ciemno się zrobiło tak jakoś nie za bardzo. Zapłakany świat. Robótki przybywa. Mój sweterek, w zasadzie wdzianko, a la blazer, coś w tym stylu. Dalej jest robiony. Już zbliżam się pod pachę. Tutaj będę oczywiście robiła takie wycięcie. Ja tutaj przy wycięciu dodaję najpierw po prostu spuszczam pięć oczek z jednej strony, pięć oczek z drugiej strony, później trzy oczka z jednej, z drugiej i później to już mamy siedem oczek, później zostanie trzy oczka i dwa, razem dwanaście oczek, tak żeby tak łagodnie zrobić taki, takie podcięcie. Łagodnie. I to się u mnie sprawdza, ja te dwanaście oczek spuszczam. Kiedyś pamiętam, spuszczałam, bo to też zależy jaka włóczka, jeżeli jest bardzo gruba, to nieraz tylko siedem spuściłam, zależy. Zależy jakie chce się uzys-, jakie chce się uzyskać to podcięcie. Także to tak wygląda. Tutaj zrobiłam w ten sposób. No i pomału będę już dochodziła do tego podcięcia i zostanie mi tylko taki ten kawałeczek. Tu oczywiście będę robiła, bo miałam robić mm, w szpic, ale jednak po zastanowieniu się zrobię okrągłe takie wykończenie. Okrągłe wykończenie, czyli będzie mm, pod szyję. To i, i tak zapięcia nie będzie, ale będzie można coś tam, czy broszką, jak będzie jakaś tam potrzeba zapiąć. To się zobaczy, jak się zrobi, jak to będzie wyglądało. Bo w każdej chwili można też zrobić, to nie znaczy, że jak się tu nie zrobiło yy, dziurek, że nie można guziczków przyszyć. Można przyszyć guziczki, pętelki takie zrobić, ozdobne takie pęteleczki. Wszystko jest możliwe, ale ja chcę bez tego. Ja chcę tego uniknąć, chcę taką właśnie, takie wdzianko zrobić bez zapinania.
Tak, za oknem pada deszcz, więc ja sobie przysiądę i będę dłubać. Pod moim ostatnim filmem padło zapytanie odnośnie moich serwetek haftowanych wzorem Richelieu. Ja w którymś z filmów pokazywałam te serwetki, w jakim stanie są one teraz. No wiadomo, muszę je odświeżyć i dopiero pokażę jeszcze raz już odświeżone, wyprasowane, wykrochmalone, bo teraz nie ma sensu drugi raz pokazywać je w takim samym stanie. Także mm, pokażę je, na pewno pokażę, wrócę do tego. A tutaj korzystałam, haftując te serwetki, korzystałam też z książki sto haftów Richelieu. Super książeczka. Brygida Rodziewicz. Książka wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez Olsztyńskie Zakłady Graficzne. Książka naprawdę, już są tu wzory. Jest, tutaj jest opis, co to jest wzór Richelieu, skąd się wziął. I tu już są małe, delikatne motylki, które można sobie już odbić. Jakieś takie wstaweczki. A to już są serwetki. To już są serwetki. Piękne. Tutaj na brzegi serwetek. Duże nawet serwety mogą być, bieżniki, kwiaty. Tu jaka ładna serwetka. To wszystko takie wycinane, a te w środeczku to tak zwane pajączki się nazywają i to się później wycina. Tylko te poprzeczne paseczki są, dlatego zwa-, są zwane pajączki, bo są właśnie mm, tak jak gdyby no, są wyhaftowane, a te środeczki powycinane i to tak ma swój urok. I oczywiście wszystko tutaj, ta krateczka w środku jest wycięta. Są tylko te poprzeczne hafty takie, takie jak sznureczki małe, coś takiego, a to wszystko jest powycinane. Tak samo tu. To wszystko to jest żmudna praca, ale efekt jest naprawdę piękny. Efekt jest prześliczny. Proszę, i tutaj już są też na takie większe prace. Tu zresztą pisze jedna, druga.
Zobaczcie, jak ładne. To jest połowa serwety. A tu kołnierzyk taki jest. Kiedyś były modne takie kołnierzyki. Tu jaka ładna. Tu taka pod filiżankę. I tutaj też jest kołnierzyk. Zobaczcie, jaki ładny. Piękne to są wzory, naprawdę. Ja wiem, że wtedy byłam nimi zachwycona. Zresztą to była taka moda. Wzięłam, złapałam tego bakcyla od koleżanki z pracy. I tak wymieniałyśmy się tymi właśnie wzorami. Zaraz Wam pokażę już jeden wzór gotowy. Tą serwetkę też taką małą haftowałam. To wszystko kołnierzyki. To już. A to jakie ładne wykończenie, kwiatowe takie. To już jest sfatygowane, bo to ma tyle lat. A było tyle w użytkowaniu, że naprawdę jeszcze pożyczałam. Także to tak wygląda. Odkalkowywano sobie te wzory, tą też robiłam. Zobaczcie, to jest pracochłonne i to też robiłam. Zobaczycie, to jest jedna, jedna połowa, to też robiłam na ławę. Jak ładnie poodświeżam, to wtedy będzie efekt i wtedy pokażę te moje serwetki, które ja haftowałam. Ależ piękny, tu taki wdzięczny listek. Można na jakiejś bluzeczce nawet wyhaftować. Tą też robiłam. No ten przepiękny kołnierz. Och, wiecie, przecudny. Sami widzicie, że tu są piękne rzeczy, piękne. Same listki na serwetkę. Jak to wdzięcznie wygląda. Motylki, jakieś kwiaty, tu maki są. Mm. Tutaj dookoła gładko, środek, a tutaj maki też piękne. Takie serduszko z kwiatami.
No zobaczcie, jak cudnie to. Naprawdę wtedy jak, jak się to robiło, to ta książka była takim wyznacznikiem. Wszystko chciało się haftować po kolei, no ale trzeba było wybrać to, co jest odpowiednie, bo nie wszystko się nadawało. No i tak, widzicie. O, winogron, no zobaczcie. Jaki piękny. Gruszka. Taka serweteczka pod owoce, na przykład taką salaterkę jakąś z owocami. Bardzo ładne. Ja ciekawa jestem, jak to teraz właśnie z tym odbijaniem tych wzorów, bo zaraz Wam pokażę, jak ja to robiłam kiedyś. Zobaczcie, jaka piękna. I tak to właśnie wygląda, jak się powycina, widzicie, te środeczki. O, to tak ma wyglądać. To jest wzór Richelieu. Haft Richelieu. O, i takie powycinane właśnie. Takie tam, gdzie Wam pokazywałam, że to będzie wycięte, tak? Tu jest właśnie dookoła. No pięknie to jest, piękne. I tak, na takim pergaminie najpierw na pergamin y, przeniosłam wzór. O, widzicie, tu jeszcze mam ten jeden wzór. Mi się uchował, gdzieś one są jeszcze, tylko muszę je dobrze tam przejrzeć. Wzór taki większy, na taką dużą serwetę. Widzicie, najpierw się przenosiło na taki pergamin. Na pergamin, a później układało się zwykłą kalkę ołówkową, fioletową jeszcze mam, patrzcie, uchowała mi się tyle lat tą kalkę i przez tą kalkę odbijało się z tego pergaminu na materiał i dopiero się wtedy haftowało, także to trzeba było odwzorować równiutko, żeby to było najpierw odrysować, odkalkować w zasadzie równo, odkalkować i później też odkalkować, żeby, żeby no było równo w miarę, bo to później na serwetce to wszystko będzie widoczne. No więc tak, i tak się robiło i pracowało. Ta kalka to rzeczywiście jeszcze szczecińskie zakłady papieru, papiernicze Skolwin. No proszę, jaka pamiątka. Mhm. Pamiątka Tyle lat. No i widzicie, i tak to się robiło. Ale to oprócz tego to jeszcze coś tu mam, bo to nie tylko to było to. Jeszcze takie różne serie kupowałam. Serię, seria wrocławska numer jeden. Serwetki. Wrocław, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Haft Richelieu. I tu już są takie większe. Ale też tutaj jest połowa i tu jest. Tu połowa, tutaj. Także trzy serwetki można z tego wyhaftować. Bieżniki też Wrocław, seria wrocławska numer jeden. Bieżniki. Też tutaj są pokazane brzegi. Później je po prostu się przekłada z każdej strony i tak powstają. Albo tylko takie, albo takie na krawędziach, na rogach w zasadzie. No i tak. Seria wrocławska numer jeden. Obrusy. Patrzcie, jakie obrusy też mogą być piękne. I też te zakończenia rogów boczne. Seria wrocławska Haft Richelieu. Kołnierzyki. dziewięćdziesiąty rok. No było wtedy, kołnierzyki były modne, co tam dużo mówić. Zobaczcie, jakie ładne, jakie wdzięczne. Ten jest ładny, taki inny. No ale teraz nikt nie nosi kołnierzyków. Haft Richelieu, bluzki. Wrocław, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. No i na bluzki zobaczcie, jakie ładne wzory do wyhaftowania. No zobaczcie, jak pięknie. No coś pięknego. Haft Richelieu, arkusz numer dwa. Tutaj już jest konkretny, zobaczcie. Jaki piękny. Jaki piękny. I tutaj też są oczywiście mniejsze. Takie. I takie. I takie skromne.
Bardzo ładne. Też to takie delikatne. Tutaj mam narożniki małych serwetek. Narożniki haft. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Cena tysiąc osiemset złotych. Ojejka. Takie to były ceny wówczas, zobaczcie. Haft. Jakiś piękny. Narożniki małych serwetek. A tutaj zobaczcie. Jedna druga bieżnika. Zobaczcie, jakie piękne. Jedna druga bieżnika. To oczywiście już duży bieżnik jest. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda z tej strony. Bardzo ładny. No ale pracochłonny, już widzę. No w ogóle to są te hafty, są pracochłonne, bo to igiełką, cienką igłą pracuję. Haft, artykuł numer jeden. Wzory, rady, propozycje. Ja jeszcze mam pełno gdzieś wzorów takich poodbijanych, ale gdzieś one tam są w szufladach, muszę je odnaleźć. No zobaczcie, jak pięknie. No zobaczcie, same liście. Jak to pięknie wygląda. I tu jest taka szkoła haftu. Jest pokazane, jak nitka ma iść, jak właśnie ścieg ma wyglądać. No proszę, po kolei, jak zabudowywać poszczególne elementy. Proszę. A tutaj właśnie jak zabu- nie zabudowywać, bo to będzie wycięte, jak wykonywać właśnie te, co mówiłam, te takie sznureczki w poprzek. Jak tutaj, no, jak to ma wyglądać wszystko. Po kolei, po kolei. No ślicznie. No i później jak to wycinać. No ładnie. Ja zawsze miałam dylemat, jak właśnie wybierałam wzór, który. <laughs> Zawsze pamiętam, miałam dylemat, bo każdy mi się podobał. Pościel Wrocław tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, numer jeden, dwa tysiące chciałam <laughs> powiedzieć. No i zobaczcie, rogi jakie piękne. Jakie piękne rogi.
No śliczne. No i tyle Wam jak na razie chciałam pokazać, chociaż tu jeszcze jakiś motylek zabłąkany się znalazł. Ale też ładny. No i tutaj jeszcze robótki ręczne, haft krzyżykowy. No a to już jest inna bajka. Haft krzyżykowy, ale też coś takiego posiadam. Tu też są różne wzory piękne. No dobrze. Ta kalka ołówkowa. Ale jednak ten, ta książka to cud piękności. No i tak, tak jak powiedziałam, odświeżę tamte serweteczki, chociaż już pokazywałam część, jak wyglądają, ale wiadomo, one przez tyle lat nie były użytkowane, więc trzeba je odświeżyć, wykrochmalić i wtedy będzie efekt. I wtedy je pokażę. Już zbliżam się pod pachę. Tutaj będę oczywiście robiła takie wycięcie. Ja tutaj przy wycięciu dodaję. I to byłoby dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam bardzo.